No, całkiem nieźle, na poczwórnej prędkości, oczywiście bez włączonego frapsa. Miałem prędkość od 4 najmniej klatek na sekundę do 16. I było całkiem płynnie na poczwórnej prędkości. Więc witam Was na kolejnej bitwie. Od niedawna testuję nowe ustawienie, nową taktykę zapożyczoną od AA jakieś 2 miesiące temu, ale wtedy grałem ją tylko Turkami i przerobiłem ją na dodatek jeszcze na swój własny sposób. Teraz jest to taktyka praktycznie czysto AA, jednak też z małymi drobnymi zmianami pod mój styl. Więc tak, jest to bitwa pomiędzy mną, Francją tutaj o, a członkiem Sacred Bandu Marcinem Łysym. Zaraz wrócę. Już wróciłem. Także ten tego. Zaczynać, frajerzy. A, pamiętam, zaraz sobie przypomniałem trochę tą bitwę. Dajcie mi chwilę, z zamkniętymi oczami sobie ją przypomnę. Okej. Pamiętam, że tutaj było coś, tak. Manewrowanie, trochę manewrowania. I niedługo będzie... No dobra, nie ma co przeciągać, zaczynajmy. No i choć moim zdaniem to Marcin powinien zacząć, bo przecież ma tutaj lekkie to i przewagę zasięgu. No ale cóż, niektórzy nie lubią atakować, a ja lubię, no to wychodzi na to, że zawsze ja atakuję, czy mamy tą przewagę zasięgu, czy nie. Podchodzę bliżej, tutaj ten czworobok trochę działa na szach, zaraz pozytyw na wysokim terenie, uhuhu, nieźle. <laughs> Działa jak, no, szachuje moje kawalerię, ale też jednocześnie nie załatwi mojej milicji, a tak to mojej milicji już powinno nie być. No więc tak, ruszam liniówką, ruszam, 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 obrywam, dam normalną prędkość. I zobaczmy, moja kawaleria dzielna jest 18 i no już padło całkowicie morale. No ale tutaj mu wjechała, może mu pomniżała morale. Teraz strzelam do jego lansjerów, którzy zaraz zaszarżują w moją milicję, więc szybko zrobię czworobok, ale nie zrobiłem, ale zrobiłem tymi.
I tutaj szarżuję kolejną jednostką kawalerii, a jeszcze jedna lezie tyłami. Tutaj jak widać na minimapie z tej strony ciężko byłoby mi objechać tak, żeby nie oberwać, więc wjechanie na tyły nie wchodziło w grę. Przynajmniej na razie. No i tutaj kawaleria w połączeniu z nikim? No, to nie jest ta kawaleria. Sobie nieźle poradziła. I tutaj Marcin wysyła <clears throat> swojego generała. Już od dawna na to czekałem. No i atakujemy. Jeszcze zaraz ci się powinni dołączyć. Może się nie dołączą. No i tutaj młoda gwardia ciśnie. Ten czworobok zaraz zostanie rozwalony. No i strzelam do tego byłego czworoboku. No i generał 11 ludzi, 10 już zwiał. No i niestety przez tak cienkie morale jego generała, to, że czworobok tutaj jest na drodze, no i ogólnie dupa, generał uciekł, a ja go nie zdołałem zabić. Teraz jeszcze szarżują lansjerzy w moich szaserów Asiewal. No i no tak trochę oberwałem, gonił tego generała, ale już praktycznie wiedziałem, że nie mam szans, żeby go złapać. Sobie wystrzelam młodą gwardią milicję, bo ha, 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 zasłużyli. I Marcin nie zrobił czworoboku i oberwał szarżę. Całkiem niezła ta szarża. Tutaj lansjerzy rozstrzelani przez młodą gwardię głównie. A muszkieterzy uciekają, zmartwieni atak od tyłu. No akurat od tyłu nikt ich nie atakował. No ale dobra. Wysyłam moich woltyżerów do akcji teraz. Powoli, stopniowo wkraczamy. Niektórzy z moich przeciwników, kiedy z nimi grałem, niekoniecznie takim składem, ale jak już im padała flanka, to wyłączali grę i się obrażali, jak ja śmiałem ich pokonać. Ale na szczęście Sacred Band jest jako tako honorowy i no, w każdym razie nie uciekał, walczył do końca i bardzo fajnie było. No i zacząłem się ruszać też tutaj. No i no nieładnie tak strzelić i uciec. Nieładnie. No i teraz Marcin ma bardzo dziwne ustawienie. Moja kawaleria jest tutaj, ale teraz jest już wystarczająco dużo miejsca i niedługo powinienem sobie tutaj pojechać. Dokładnie. Przyspieszymy. Jeszcze tutaj mi została jedna kawaleria.
Potataj, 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 potataj. Wow, ucieka mi. Dobra. Cyku, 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 cyku. O, idziemy. Szarża, kawaleria, hurra. O nie, moja młoda gwardia. On się nie wycofuje i obrywa od kawalerii, zwiewa. Teraz moja kawaleria obrywa od muszkieterów i ona też zaraz wieje, jeszcze od moich obrywała i dupa. No właśnie. A tutaj lansjerzy. O, milicja przyjmuje uderzenie lansjerów, ale jeszcze nie, jeszcze nie. I właśnie jakoś teraz. I znowu młoda gwardia wystrzeliwywuje i tutaj moje zagapienie, bo się tutaj bawiłem. No i dupa. No i młoda gwardia też dupa i zaraz, no stara gwardia, już się ogarnąłem, zrobiłem ten czworobok. On tu jedzie, co on jedzie? No ja bym jechał tutaj albo w generała, który ucieka, bo zauważyłem niebezpieczeństwo. Jechałbym tutaj. No i teraz moje czworoboki są wystawione na atak muszkieterów, którzy nie podeszli wystarczająco blisko i nie strzelili. Teraz jeszcze kawaleria dopada ich od tyłu. Ja się od czworobokowywuje, zajmuje pozycję. On też zajmuje pozycję i niedługo będzie wymiana ognia. Jeszcze puf tutaj od tyłu, chyba zaczął robić czworobok, tak, formuje go, ale i tak oberwał szarżę. I tutaj szarża od frontu, obrywam dość znacznie. Podsyłam milicję, która wyglądała jak stara gwardia buchaha. I trzy jednostki gwardyjskie podchodzą, będą tego rozwalać, a ci powinni tutaj podejść bliżej jakoś. Tutaj już te dwie jednostki się posypały, jeszcze jakaś lekka była. Podchodzi też generał, no milicja na walkę wręcz, bo mi się nudziło. No, wreszcie trafiłem. I hopów. Uuu, zielone morale. Nieźle. Też mam zielone morale. On nie. Ja też nie. Nie no, Marcin popełnił w tej drugiej fazie bitwy błąd taki, że tutaj tak miał obstawione te tyły strasznie. Nie powinien tak mieć. Nie, może się zabezpiecza przed kawalerią, ale bądź co bądź. Wtedy mogę go z łatwością okrążyć i zmiażdżyć na przewagę liczebną. I teraz moje małe przegrupowanie, raczej niepotrzebne, ale przegrupowanie. No i strzelamy, on już się chyba poddał i idzie na walkę wręcz. A nie, nie idzie, tylko tak bliżej podszedł. Może strzeli? No nie strzeli. O, ci się jeszcze trzymają i już nie. Stara gwardia nie ma amunicji. Pamiętam. No i koniec, tak zwany GG dla mojego przeciwnika oraz koniec filmiku.